Rozdział 7. Największa modlitwa. Wyobraźnia jest początkiem stworzenia. Wyobrażasz sobie, czego pragniesz, a potem wierzysz, że to prawda. Każde marzenie może zostać zrealizowane przez tych, którzy są wystarczająco zdyscyplinowani, by w to uwierzyć. Ludzie są tacy, jakimi ich uczynisz. Człowiek jest taki, jak na niego patrzysz. Musisz patrzeć na niego innymi oczami, zanim obiektywnie się zmieni. Dwóch ludzi spojrzało zza krat więzienia, jeden ujrzał błoto, a drugi gwiazdy. Wieki temu Izajasz zadał pytanie. Kto jest ślepy, jeśli nie mój sługa, albo głuchy jak mój posłaniec, którego posłałem? Kto jest ślepy jak doskonały, tak ślepy jak sługa pański? Doskonały człowiek nie sądzi po pozorach, lecz sądzi sprawiedliwie. Widzi innych takimi, jakimi pragnie, by byli. Słyszy tylko to, co chce usłyszeć. Widzi w innych tylko dobro. W nim nie ma potępienia, bo przemienia świat swoim widzeniem i słyszeniem. Król, który zasiada na tronie, rozprasza zło swoim okiem. Współczucie dla istot żywych, zgoda na ludzkie ograniczenia, nie leży w świadomości króla, ponieważ nauczył się on oddzielać ich fałszywe pojęcia od ich prawdziwego bytu. Dla niego ubóstwo jest jedynie snem bogactwa. Nie widzi gąsienic, lecz namalowane motyle. Nie zimę, lecz śpiące lato. Nie człowieka w niedostatku, lecz śpiącego Jezusa. Jezus z Nazaretu, który rozpraszał zło swoim okiem, śpi w wyobraźni każdego człowieka i z własnej wyobraźni człowiek musi go obudzić, subiektywnie potwierdzając: jestem Jezusem. Wtedy i tylko wtedy ujrzy Jezusa, bo człowiek może widzieć tylko to, co jest przebudzone w nim samym. Święte łono to ludzka wyobraźnia. Święte dziecko to ta koncepcja samego siebie, która pasuje do definicji doskonałości Izajasza. Zwróć uwagę na słowa świętego Augustyna. Za późno cię umiłowałem, bo oto byłeś wewnątrz, a szukałem cię na zewnątrz. To twoja własna świadomość musi się zwrócić ku jedynej rzeczywistości. Tam i tylko tam budzisz to, co uśpione. Choćby Chrystus 1000 razy narodził się w Betlejem, jeśli nie narodzi się w tobie, twoja dusza wciąż jest opuszczona. Stworzenie jest skończone. Powołujesz swoje stworzenie do istnienia, odczuwając rzeczywistość stanu, który chcesz nazwać. Nastrój przyciąga swoje powinowactwa, ale nie tworzy tego, co przyciąga. Tak jak sen jest nazywany uczuciem jestem śpiący, tak też Jezus Chrystus jest nazywany uczuciem jestem Jezusem Chrystusem. Człowiek widzi tylko siebie. Nic nie spotyka człowieka, co nie jest jego naturą. Ludzie wyłaniają się z masy, zdradzając swoje bliskie powinowactwo z twoimi nastrojami, gdy są one zrodzone.
Spotykasz ich pozornie przypadkowo, ale odkrywasz, że są bliskimi twoim nastrojom. Ponieważ twoje nastroje nieustannie się uzewnętrzniają, możesz prorokować na podstawie swoich nastrojów, że wkrótce, bez poszukiwań, spotkasz pewne postacie i napotkasz pewne warunki. Dlatego powołaj do istnienia doskonałego, żyjąc w uczuciu jestem Chrystusem, ponieważ Chrystus jest jedyną koncepcją jaźni, poprzez którą można zobaczyć odsłoniętą rzeczywistość wieczności. Na nasze zachowanie wpływa podświadome założenie o poszanowaniu własnej pozycji społecznej i intelektualnej oraz pozycji osoby, do której się zwracamy. Szukajmy i przywołujmy najwyższą pozycję, a najszlachetniejszą ze wszystkich jest ta, która obnaża człowieka z jego moralności i przyodziewa go w nieskrępowaną, nieśmiertelną chwałę. Przyjmijmy poczucie jestem Chrystusem, a całe nasze zachowanie subtelnie i nieświadomie zmieni się zgodnie z tym założeniem. Nasze podświadome założenia nieustannie się uzewnętrzniają, także inni mogą świadomie postrzegać nas tak, jak my podświadomie postrzegamy siebie i swoimi czynami mówią nam, kim podświadomie siebie postrzegamy. Dlatego zakładajmy, że czujemy jestem Chrystusem, aż nasze świadome twierdzenie stanie się podświadomym założeniem, że my wszyscy z odsłoniętą twarzą, wpatrując się jak w zwierciadle w chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz z chwały w chwałę. Niech Bóg się przebudzi, a jego wrogowie zostaną zniszczeni. Nie ma większej modlitwy dla człowieka.